Co zrobi Donald Trump, jeśli Rosja powie nie?
Zaletą prezydenta Trumpa jest to, że nikt nie wie, co on może zrobić w różnych sytuacjach. W związku z tym też Putin musi zakładać bardzo złe scenariusze. Zresztą prezydent Trump o tym wspominał.
Czyli sankcje na przykład.
Na przykład sankcje i na przykład zburzenie takiej sytuacji, w której Rosja, Putin mają szansę na wyjście z tej wojny. Uważam, że Putin staje przed ogromnym dylematem, co dalej, bo taka możliwość może się nie powtórzyć. Pamiętajmy, mówimy na razie o 30-dniowym zawieszeniu broni. Co dalej, to jest bardzo skomplikowana i trudna sprawa, ale Ukraina pokazała, jesteśmy gotowi. Jesteśmy gotowi zakończyć tę wojnę. I jeśli ktoś szczerze myśli o pokoju, no to musi do tego porozumienia, do tego, co proponują Stany Zjednoczone, dołączać. Jeśli Putin tego nie zrobi, sądzę, że bardzo pogorszy swoją sytuację.